Minister zdrowia ma teraz ogromny wpływ na życie Polaków. W dużej mierze od jego rekomendacji mogą zależeć kolejne decyzje rządu o odmrażaniu gospodarki i otwieraniu poszczególnych typów lokali. Ostatnio zdradził, co będzie z wakacjami oraz innymi kwestiami związanymi z rozrywką. Minister zdrowia o wakacjach Polaków. Wiadomo, co może być odwołane, jak informuje Łukasz Szumowski, nie ma co się obawiać, jeśli chodzi o wyjazdy wakacyjne w granicach kraju. Stwierdził, że można spokojnie rezerwować pokoje w hotelach i choć o wyjazdach zagranicznych możemy raczej zapomnieć, to rodzinne wakacje są jak najbardziej wskazane. Obawy można mieć jednak wobec wyjazdów zorganizowanych, czyli wszelkiego rodzaju obozów czy kolonii. Ze względu na dużą ilość osób na małej przestrzeni, istnieje możliwość, że będą one w tym roku odwołane. Ponadto, jeśli nagle nie dojdzie do drastycznego wzrostu liczby zakażeń, nic nie zapowiada tego, aby ponownie zamknięto hotele. Przed wakacjami możliwe, że doczekamy się kilku zmian, jak twierdzi minister zdrowia. Można spodziewać się, że jeszcze przed wakacjami będą otwarte kina. Możliwe również, że zmienią się przepisy dotyczące noszenia maseczek w miejscach publicznych. Ponadto w Polsce spadła liczba zgonów względem poprzedniego roku, co również skomentował Łukasz Szumowski. Ludzie zaczęli bardziej dbać o siebie, ale też przestali się spotykać i przenosić zakażenia. Z powodu mniejszego ruchu jest też mniej wypadków i tak dalej. To ta jasna strona dystansu społecznego, komentował minister zdrowia dla Super Expressu. Źródło: w Polityce. Następny artykuł.